Witam Was, kochani, bardzo cieplutko i z okazji Dnia Dziecka chciałam Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia. Z tej okazji zapraszam Was oczywiście na vlog oraz strój dnia, który dla Was przygotowałam, no i oczywiście do podziwiania przyjemnych widoków. Na sobie mam klasyczną, wbrew pozorom białą bluzkę, która idealnie się komponuje z takimi wzorzystymi spodniami, z torbą, z różnymi dodatkami. Natomiast z tyłu jest już mniej klasyczna, ponieważ ma piękne wiązanie, jest to wstążka w takim kolorze koralowym. Dostałam tą bluzkę od mojej Wicki, także bardzo jej dziękuję. Podlinkuję Wam oczywiście jej sklep. Przede wszystkim urzeka ta wstążka, także bardzo, bardzo dobrze mi się nosi tę bluzkę, jest przewiewna. No i oczywiście mam na sobie również spodnie, które kupiłam w H&M. Są bardzo fajne, teraz modne są takie właśnie wzorzyste kolory, zresztą takie spodnie naprawdę nie wychodzą z mody, także jak za 40 zł naprawdę warto było je kupić. No i przede wszystkim są bardzo wygodne, przewiewne, idealne na lato. I torba. Torba jest tutaj kluczowym oczywiście elementem mojego stroju, ponieważ jest to torba z Manzany. Jest to sklep internetowy, gdzie możecie naprawdę dostać piękne torby w naprawdę dobrej cenie. Ona kosztuje w granicach 70 zł. Jest to typowa szoperka. I zaraz Wam pokażę pewien myk, który mamy w tej torbie, a mianowicie wyciąganą torbę, drugą torbę z tej pierwszej. Czyli odczepiamy klips, który zaraz Wam pokażę, jak tutaj się prezentuje. No i mamy drugą torbę. Do torby jest dołączony również pasek, na którym możemy nosić tą torebkę, także bardzo fajne rozwiązanie Manzany. Bardzo Wam polecam te torby. I tutaj mamy jeszcze jeden dodatek. Jest to skórzana bransoletka w takie właśnie kwiaty, którą dostałam od mojej babci. Moja mama ma taką samą, tylko że czarną i kremową. Bardzo fajna bransoletka, do wszystkiego się nadaje. Jest fajnym uzupełnieniem stroju, bardzo ciekawa, wielokrotnie słyszałam na jej temat dużo komplementów. I oczywiście buty. Tutaj mamy typowe gumowe buty. Nie wiem, czy lubicie takie buty. Mnie czasami one obcierają, ale są idealne do takiego stroju, także bardzo fajnie mi się je nosi. Czasami są wygodne, a czasami nie. Także na dłuższe, dłuższe wyjścia się nie nadają niestety. Natomiast klamerka jest przecudowna, bardzo, bardzo ładne są te buty, także Wam polecam do różnych strojów. No i tutaj witajcie w zoo. W związku z Dniem Dziecka oczywiście zoo jest naszym kluczowym tutaj miejscem, gdzie zawsze się wybieramy 1 czerwca. No i Was zapraszam na małe zwiedzanie łódzkiego zoo. Mam nadzieję, że widoki Wam się spodobają. Nam naprawdę się miło spędzało czas właśnie w naszym łódzkim zoo, także zapraszam Was na wycieczkę.